Kononowicz odwiedził, Krzysiek Kononowicz, największa gwiazda polskiego internetu, odwiedził gospodarstwo
I będę e, studiować Rafała z woza konnego, e, jak, e, jak, z czego jest zbudowany wóz.
Bogdana Kubali, Rolnicy Podlasie. Z czego jest zbudowany wóz?
Co to jest? Gdzie moja okulasa?
Koło, opona,
Co to jest?
to felga,
Nie teraz.
skrzynia biegów.
Nie.
No nie wiem. No nie, to mnie zaskoczyłeś.
Nie zgadłeś.
No. No.
No.
No?
No. Ty masz odpowiedź, nie ja.
Yy, nie wiem.
Nie zgadłeś.
Nie zgadłem. Yy, dyszel.
To nie dyszel.
No, a?
Dyszel to po środku jest, tu.
Aha.
A to? Gdzie?
Wędzidło.
Nie. O, bo o hobla to.
No.
A inaczej dyszel.
Dyszelek.
Tak, jeden i drugi. A to?
No.
Gdzie teraz ja
Komonto.
Nie.
Wędzidło.
To jest do przygotowania czego?
No, że konia.
Czego?
Jednego, dwa. Jeden to ciągnie chyba.
Czego, czego, czego? Dyszelków.
Dyszelków.
Tak. A to co to jest?
A nie wiem.
Rączka.
Aha.
Cztery rączki są, widzisz?
Tak.
A to?
Yy, no tu się podłoga siedzi. Stoi. Nie, siedzi się bokiem. Na tych burtach.
To jest deska położona.
Deska. A ilu osobowa?
A, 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 a pod deską to jest? B, spodek.
No. Spodek.
Spodek.
No, a ilu osobowa? Furmanka Krzysiek mówi.
No.
Ilu osobowa jest?
E, no tak. E, raz, trzy, cztery. Siedzenia mogą być.
Z, ze dwadzieścia, ty. dziesięć po jednej, dziesięć po drugiej.
No.
Tak.
Widzisz?
No.
A to...
Gdzie to?
Tak,
A, to pewnie takie woźnica sobie przy, podkłada, żeby siedzie, siedział wygodnie sobie.
siedzenie. Siedzenie ci mówię.
Tak. Tak.
Dzień dobry. Cześć.
Cześć Bogdan.
Witam. Cześć.
To Bogdan Kubala, Rolnicy Podlasie. Krzysztof Kononowicz odwiedził Bogdana. Coca-Colę pije, furmankę ogląda.
Podkradam twoją Coca-Colę. Dobrze.
Patrzcie, patrzcie już co narobił. Tylko wszedł na podwórko i zobaczcie co Krzysiek zrobił. Dali mu traktor i już dom rozwalił.
Zobaczył? No.
No kurna, no.
No.
Krzysiek, jak ty to zrobiłeś? Co tam się stało się?
Ało, zobacz.
Ciągnikiem? O! Kurka.